Hej, joka wszystkim!
Echoes of your words crashing into me. Drown me in your lies, and there's no way to breathe. And my walls are what keep you down. I am safe without the sound of you around. It's getting
4 październik 2003. Dokładnie wtedy się urodziłam, a dziś mamy 4 październik 2021 i kończę 18 lat. Wchodzę w dorosłość, jestem pełnoletnia, to jest totalny szok dla mnie. Nie wiem w ogóle, kiedy to minęło, mam wrażenie, że dalej zatrzymałam się jako ta 13-letnia dziewczynka, która zaczyna nagrywać na YouTube, zaczyna swoje poczynania w internecie
And I'm a storm that's taking over.
i próbuję spełniać swoje marzenia. A na chwilę obecną większość tych marzeń już jest spełniona. Nie jestem świadoma tego, co tu w tym momencie się dzieje. 500 000 ludzi. Jest! Boże! A raczej nie marzeń, tylko celów, bo nie możemy sobie ustalać marzeń w życiu, a właśnie te marzenia zmieniać na cele, żebyśmy potem mogli je realizować.
And I'm a storm that's, and I'm a storm that's, and I'm a storm that's.
O cholera! Nikt nie wie, nikt nie zdradzaj mi! Bez snu, łzom nie dać się, lecz świat już wie!
Silhouettes of you used to haunt my dreams. Nightmares laid to rest, no coming back to me.
Ja pierdzielę!
I'm safe without the sound of you around.
It's getting colder, and I'm a storm that's taking over.
Kończę dziś 18 rok swojego życia. Cudownego życia, na które absolutnie nie mogę narzekać. A to cudowne życie było dzięki moim rodzicom, którym chciałabym bardzo podziękować, bo to oni mnie wychowali. Musieli się ze mną bardzo męczyć, uwierzcie mi. Byłam dość specyficznym dzieckiem, to trzeba przyznać, dość innym, z dużą ilością energii, to na pewno. Jestem w szoku, że wytrzymali ze mną tak długo, ale bardzo, bardzo chciałabym podziękować właśnie w tym filmie. Chciałam też podziękować mojej rodzinie, mojej babci, dziadkowi, drugiej babci, drugiemu dziadkowi, bo oni też bardzo dużo dla mnie zrobili. Wychowywałam się z nimi tak naprawdę. Pamiętam, jak jeździłam do mojej babci do Kutna na weekendy i właśnie spędzałam z nią tam czas. Teraz mieszka tutaj blisko, więc też jest o wiele lepiej. Babcia Marylka i dziadek Mirek, pozdrawiam was serdecznie. Babcia Bożenka, która odprowadzała mnie zawsze do przedszkola i za każdym razem pani ją zatrzymywała, żeby się na mnie poskarżyć. Ta, to były czasy. Mój dziadek, Czesiek, też pozdrawiam, który zawsze mnie podwoził do szkoły, jak ledwo co brakowało, żebym się spóźniła. W sumie to do teraz tak jest. No, to jest trochę przerażające. Powinnam się już powoli sama ogarniać, skoro już jestem dorosła. Boże, to brzmi tak strasznie. 5 lat temu nigdy w życiu bym nie pomyślała, że moje życie będzie wyglądało tak, jak wygląda teraz. Mogę podróżować.
Hej, joka wszystkim!
Patrzcie, odwiedzili nas towarzysze. Towarzysze, proszę ładnie się przedstawić.
Cześć, Filip jestem.
<laughs> Like always.
Don't do libacja alkoholowa. Okay, I'm a fucking liar. She's a beautiful Polish girl.
Ten chłopak do mnie gada tutaj jakieś brzydkie rzeczy. You must sing with me.
She's... Ah, okay. Bala ite, bala ite.
Z powyłamywanymi nogami.
Stu.
Stół z
Stuzy.
Powyłamywanymi nogami.
powyłamywanymi nogami.
Stu, wy.
Z powyłamywanymi nogami.
Stół z...
O, no, no.
Zachód słońca tutaj w Portugalii, w Lizbonie. I tam ci panowie zrobili nam fotę.
Hi guys, thank you so much for the photo. You are on our vlog. Yeah.
Ej, co jest grane? O, jest!
Yes!
Jest! Podróże to jest coś, co kocham. Teraz to robię. Byłam w Portugalii, na Malcie, we Francji, sama bez rodziców. Udało mi się to ogarnąć, więc wydaje mi się, że kolejne podróże już tylko pójdą z górki. Ale kocham to robić, cieszę się, że w końcu mam taką możliwość.
Uwielbiam ten kadr.
Hejka ekipo! Hejka!
Hejka!
Hejka! Żółw idealnie odwzorowuje mnie, jest tak samo wolny. I zawsze się spóźnia.
Rybak. Jestem przewodnikiem dzisiaj.
Oczywiście największym moim marzeniem zawsze było nagrywać na YouTubie, tworzyć coś swojego, jakąś swoją działalność, robić coś dla ludzi i to robię, nagrywam filmiki. Co prawda głupie filmiki, muszę czasami to przyznać. O nie! Proszę bardzo. Po prostu te skarpety już przeżyły więcej niż ja w całym swoim życiu, bez kitu. Ale elegancko wyglądasz, tato. Mam nadzieję, że nic nas tutaj nie będzie straszyć, bo... Uuu, coś tam jest, no. Ja pierdzielę! Bo niektóre są naprawdę głupie. I mimo, że filmy nie są jakieś mądre, które czegoś uczą, przynoszą jakiś morał, to mimo wszystko myślę, że są to jakieś filmy, które przynoszą rozrywkę i przy okazji wspomnienia dla mnie na lata. W ciągu tych kilkunastu lat mojego życia były dobre chwile, ale też złe chwile, przez co non-stop zmieniał się mój charakter, moje spojrzenie na świat. Z zdepresjonowanej dziewczynki, która nie widzi żadnych wartości, jest smutna, ma bardzo niską samoocenę, nienawidzi siebie, jest bardzo skryta i samotna, stałam się totalną ekstrawertyczką, która lubi mieć wokół dużo ludzi, jest rozgadana, uśmiechnięta, pozytywna i samoocena wzrosła z tego na ten poziom. Chciałam też podziękować moim rodzicom, że tak mi ufali, bo w wieku 15-16 lat zaczęli mnie puszczać na różne eventy YouTube'owe, a to jest coś, co totalnie kocham. Spotykać się z innymi twórcami, którzy mają identyczną pasję jak ja i wspólnie dzielić się swoimi przeżyciami i informacjami na temat tej branży. Tak jak na przykład Fame MMA. Nigdy bym się nie spodziewała, że będę na takiej gali, a byłam w sumie nawet na trzech. Byłam również na meetupie, Meetpoincie, gdzie poznałam wiele cudownych osób, których też chciałabym tutaj serdecznie pozdrowić. Niestety wiele z nich nie mogło się pojawić na moich urodzinach z racji, że mieszkam w Płocku, czyli w mieście oddalonym od Krakowa, od Wrocławia, od Warszawy, od Gdańska.
Także niektórym było po prostu ciężko przyjechać, ale i tak chciałam podziękować Wiktorowi, Oliwii, Chybkowi, Kornelowi, Szymonowi, Dominikowi za to, że przyjechali taki kawał, żeby po prostu spędzić ze mną czas i ten ważny dla mnie dzień. Generalnie moje zainteresowania w życiu zmieniały się non-stop, bo zaczęło się od tańca. Kochałam tańczyć, tańczyłam 8 lat. Miałam też etap w swoim życiu, że śpiewałam, słuchajcie. Nie wiem, jak ktokolwiek mógł tego słuchać, bo ja nie mam zdecydowanie głosu do śpiewania, ale najwidoczniej no, miałam solówki, no to chyba nie było tak źle, aczkolwiek mi się wydaje, że było masakrycznie, no ale dobra.
Cisza, cisza. Wszystkiego jeszcze nie. 3, 4 i... Witam wszystkich gości. Paulinka i Amelka wam zaśpiewają, zatańczą
Grzeczne.
lub będą robiły różne fajne rzeczy.
Grzeczne.
Tu zdarzy się, to i tu jest, a mnie tu stworzy się. Monster, Monster High, znaczy sorki, idziesz mrocznym korytarzem. Słyszysz szepty, widzisz. A, jeszcze coś, jeszcze coś, jeszcze coś. Idziesz mrocznym korytarzem. Słyszysz szepty, widzisz ludzi tłum. Zawrotny styl ma... Sorry! Zawrotny styl masz tajemniczo, wciąż grasz. Zabójcza śliczna, fantastyczna. Monster, Monster High, Monster High, Monster, Monster High. Dla upiorów raj, Monster High. Zabawy pomysł ma Monster, Monster High, Monster High.
Nie było końca, już koniec?
Brawo!
Nieładnie.
Chciałam też podziękować wszystkim ciociom, wujkom, oczywiście mojej kochanej chrzestnej, ciocia Kamilka. Buziaczki dla ciebie, wariatko. Też dla mojego chrzestnego świętej pamięci niestety, ale podobno był cudownym człowiekiem. Szkoda, że go nigdy nie poznałam. Właściwie to poznałam, ale w wieku, jak miałam 1, 2 latka, także za bardzo nic nie pamiętam z tego. Tak jak mówię, podobno był cudownym człowiekiem, także mam nadzieję, że gdzieś tam z góry teraz na mnie patrzy i jest dumny z tego, na kogo wyrosłam. Że jestem spełniającą się 18-latką, która robi coś, co kocha, ma zainteresowanie, jeszcze dzięki temu ma z tego pieniążki i jest to pasja połączona z pracą, co jest rzadko spotykane, ale cudowne, jak się to po prostu razem połączy. Także też go serdecznie pozdrawiam, mimo że wiem, że tego filmiku nie może obejrzeć, to wierzę w to, że patrzy teraz gdzieś właśnie z góry na mnie i jest dumny z tego, że po prostu jestem tu, gdzie jestem i robię to, co robię i spełniam się w tym i idzie mi to całkiem nieźle. Cała moja rodzinka jest zwariowana, ale na maksa kochana, także też buziaki dla was. Też moi znajomi, buziaki dla was. Nie wiem dokładnie, kogo miałabym wyszczególnić w tym filmiku, ale tak czy siak po prostu... Jezu, moje życie jest cudowne i naprawdę mówię to totalnie szczerze, gdzie kiedyś tego bym nawet nie wspomniała, zwłaszcza w czasach gimnazjum, gdzie była to dla mnie katorga. Ale dobra, nie wracajmy do tych złych chwil, tak czy inaczej przygotowałam taki filmik właśnie ze wspomnieniami z mojego dzieciństwa. Od momentu, gdy byłam takim małym szkrabem, który tylko biegał, krzyczał i był bardzo irytujący, to trzeba przyznać, do momentu, aż jestem teraz tu, 18-letnia, dojrzała kobieta, dobra, może nie aż taka dojrzała, ale kobieta z planem na przyszłość, z marzeniami, z celami i z cudownymi ludźmi wokół siebie. Także ja już nie przedłużam.
I lecimy do odcinka.
Zrobiłeś już?
Tak, zrobiłem.
Pokaż!
Nie, to później.
No pokaż! No pokaż, pokaż. Pokaż. No pokaż. Pokaż. Pokaż! No ej, pokaż. Pokaż. No pokaż. Wyjdę ci z tam klapsa. No. Co ty? Daj, ja pooglądam.
To gdzie idziemy? Chodź.
Paulinkuś, a tutaj co jest?
Co tutaj jest?
Zobacz.
A tu tam konik chyba widać.
Konik też jest?
Konika widać. I tutaj też widać konika.
Tam.
Zobacz, jaką ma grzywę.
Baranek mały.
Co to jest?
Baranek.
Baranek malutki. Taki milutki.
Choinka skała.
Pogłaskałaś.
Pogłaskałaś baranka.
A to co to są? Takie różowe.
Świn.
A jak robią świnki?
Kukuryku.
Oj.
Świnki!
No nie.
Świnki tak nie robią. Świnki robią inaczej. Chrum, chrum.
A kogutek jak woła?
No. Kukuryku.
A no właśnie.
Kaczka jak robi?
Kwa, kwa, kwa.
A baranek jak robi? Taki miły ten baranek.
Skała malinka.
Fajnie się spało na niej, co?
Pańka się przebiera. Myszkami.
Przebierasz nóżkami?
Jaka fajna, wyspała się.
A jaką ty masz brudną koszulkę?
Wyspała się i fajna jest Paulinka.
Co ty mi powiadasz?
Co ja ci opowiadam?
Tu.
Opowiada.
Ja tu mam i kamokutę.
Koszulkę masz brudną.
Brudna rzeczywiście.
Przebieram, przebieram. Myszkami, myszkami przebieram. Dziadkowi koszulkę, lożam, lożam.
Ale nie ciągnij tego, Paulina. Nie ciągnij tego, bo tu będzie się parkiet rysował, skarbie. Bo ci to zabiorę. Paulina! Zostaw.
Wiesz co?
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj.
Nie, cicho!
Nie, ona będzie nauczycielką, bo ona tak dobrze krzyczy na wszystko, będzie nauczycielką.
Wszyscy się dziwią, że ja mam taki głos.
Będę.
Tak.
A ty jest jedno malinka.
Co?
A ty jest jedno malinka.
A ty grzeczna Paulinko.
A ty jest jedno malinka!
O! No, tylko żeby ci się nie wylało. Idzie pociąg daleko, z daleka.
A kto tam jest? Idziemy zobaczyć. Kto tam jest?
Paulinko, prasujesz?
Prosiłem.
No to prasuj. O tak.
No, tatuś mówi, że nie umie smarkać.
Umie, Paulinka umie smarkać.
A jeszcze masz na nosku? Pokaż. No, co mi zabierasz prasowanie? Co ty robisz?
Paulinko, prasuj.
Tak, coś tam mieć.
Coś tam można.
Taka bluzeczkę.
O, jak pięknie. O, dresik swój, tak? Co ty robisz, Paulinko? Jakie ty masz brudne rączki? Chyba farbkami malujesz, tak?
Zobacz, co ja mam.
Ale masz brudne łapy. Co ty zrobiłaś?
Oj, chyba się zaraz będziemy kąpać, co?
Bo przymusowa.
Ach, ty brudasku. Paulinko, za co to robisz? Co?
Jak zrobiła?
Ja nie mogę. Paulina!
Ej, nie do buzi!
Co Paulinka robi?
Już wystarczy dzidzia, jak ty wyglądasz. Ej, ej! O, Sebastian!
Do pralki ją trzeba wrzucić.
Kobieto, co ty zrobiłaś?
Mamunia, no wiesz co.
Już wystarczy, dzidzia, już.
Ha, jak ładnie wyglądam! Widzicie, taka piłeczka. Kici, kici. To będzie miał ciał tak.
Tak miauczą kotki?
Nie miał, ty zobacz.
Pomiałcz troszkę kotku. Miał koteczku, miał. Coś ty kotku miał.
Żeby nie ugryźć. Tam jest pszczoła.
Pszczoła jest?
Tam jest pszczoła.
Pszczoła w Pokaż mi, pokaż gdzie. Zepsujesz ten namiot. Co tam jest?
Tam są tulipanki.
A co jest w tulipankach?
Mama, co ci da? Jedno serce, które ma, a w tym sercu róży kwiat. Mamo, mamo, 20 lat.
Brawo!
Brawo! Daj mamie kwiatuszki teraz. I ucałuj mamusię, ucałuj.
Dziękuję. Jeszcze teraz tak głośno do tatusia, żeby tatuś słyszał.
Mamo, co ci dam? Jedno serce, które ma.
Ale śliczny wierszyk. Dziękuję ci bardzo, dziękuję. Buziolki mi daj, daj mi. A te kwiatuszki dla kogo masz?
Dla mnie.
A ja myślałam, że dla kogoś innego. Dla, ta?
Usia.
Dasz tatusiowi?
Nie.
O, dlaczego? Bo to nie jest święto tatusia, tak?
Nie.
No właśnie,
To jest moje święto.
no twoje święto niedługo też będzie. Co?
To jest moje święto. A ja teraz będzie Dzień Dziecka.
Właśnie, teraz będzie Dzień Dziecka i co dostaniesz?
Prezent takiego misia jeszcze. Takiego miśka.
Jakiego misia? Naprawdę? Skąd wiesz?
Będę miała dwa miśki.
A kto ci tak powiedział?
Mama.
Ja ci nie kupię misia. Ode mnie dostaniesz coś innego.
Gdzie oddaniesz? Paulinka tego nie lubi.
Czego nie lubi?
Takiego nie lubię.
Czego?
Miętosów, bo są...
Nie lubisz, a takich gum jak dostałaś od wujka Dominika, tak?
Tak.
Nie lubisz, bo to się tak przykleja, tak?
Tak.
Co ci ten wujek Dominik przywiózł?
Nie wiem.
A to co masz na nóżkach?
Babciuszki.
Jakie ładne.
To sandałki.
Tu są, zobacz, kwiatuszki, tu są dziurki, a tu są paseczki.
Mhm.
Możemy w tych iść na basen?
No pewnie, że możesz iść w nich na basen. Co to jest?
Nie je.
No co to jest?
To jest zamek.
Podoba ci się? No zobacz, dotknij. Kto tam siedzi na fotelu?
Nie wiem.
Weź sobie tą laleczkę, no weź w rączkę.
Podoba ci się domek, Paulinko?
Ej, zobacz.
Paulinko, podoba ci się ten domek?
Tak.
Będziesz się bawiła?
Mhm.
Mamy schować to, czy będziesz się bawiła?
Nie, to jest moje.
Twoje to jest?
Tak.
Aha.
Ale nie można tego zabierać, bo to jest moje.
Mhm.
Kupiłaś mi i teraz mi jest potrzebne.
Aha.
A może jest myszka Miki? Znowu to myszka Miki przywiozłaś? Znowu to myszkę Miki przywiozłaś?
Ale poszukaj tamtej, nie tej, Paulinko.
Nie to.
Tą, co masz tam w zabawkach, co dostałaś od cioci Kamilki.
Myszko Miki, myszko Miki, gdzie jesteś? Myszko Miki! Mam. Robiona?
Ulubiona, tak? Ale ładnie zmiataj, Paulinko. Teraz na razie rozgarniasz.
Do roboty. O nie, o nie, o mój balonik. O nie, o nie.
Na tatusia patrz.
Nie patrz.
Ale spójrz tak, żeby patrz mu w oczka. Tatusiowi patrz w oczka.
Zamknąć?
Otwórz.
Zamknąć?
Otwórz.
Zamknąć?
Nie, otwórz. Paulinka, widziałaś szyszkę na tej choince?
Gdzie jesteś?
No chodź, zobaczysz.
Karuzela maleńka, wszyscy już poszli, starsi już poszli, a młodsi jeszcze nie.
Tańczą dziewczęta, teraz wszystkich lat.
Karuzela się maleńka, starsi już poszli, a młodsi.
Ja się tak zmęczyłam.
Ja też się zmęczyłem, aleśmy się ubawili.
O, siku mi się chce. I zrobiłam siku.
Też szybciutko, natraf.
Zrobiłam. Podnieś się.
No i ciągnij, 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 no.
Ja się tak zmęczyłam.
O, teraz się przewrócił.
Ja też się raz zmęczyłam.
Wstajemy, wstajemy.
Ja się tak zmęczyłam.
Ja też się tak zmęczyłem. Paulinka też. Daj rączkę, daj rączkę. Ale to...
Ja tak się zmęczyłam. I ty też się zmęczyłaś?
Też się zmęczyłem. O! Tatuś też. O!
Człowiek pracy.
Mieć tą świadomość, że filmy to ja obrabiam.
A uśmiechnij się.
Mało nas, mało nas do pieczenia chleba. Tylko, tylko mamy tu potrzeba. Mamy tu potrzeba.
Brawo!
Mało nas, mało nas do pieczenia chleba. Tylko dziadka do pieczenia chleba.
<laughs> Brawo!
Brawo, brawo.
Czekaj, że ja to wezmę to wstawię.
Idzie ja... Nie.
No, no, czytaj.
Idzie jaś... Nie.
Dobrze, dobrze.
Staś, idzie też Marysia, wszyscy dziś i nie tylko dzisiaj.
Brawo!
Brawo!
Do piernika na Wojtusia i szkieletka luga. Choć opowiem ci bajeczkę, bajka będzie długa. Była sobie Baba Jaga, miała chatkę z masła, a w tej chatce było dziwo, o tym szarym roku.
Brawo! Gdzie w tej łebku się mieści to wszystko?
Pięknie!
Miał tylko tak miał! Co ci kotku, co? Śniła mu się wielka rzeka, wielka rzeka, pełna mleka, aż po samo dno.
Brawo!
Pięknie!
Pięknie!
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu, ukochany, od proroku ogłoszony, co się narodzi tej nocy, gdyś nas wyrwa z nocy, co się narodzi tej nocy, gdyś nas wyrwa z nocy.
Brawo!
Hejże dziewczęta, dalej śpimy się, hej hop, sasa, jak ona tylko mnie, hej dalej, dalej, do zabaw, nie słyszę.
A co tam wyszło z tego kwiatka w teatrze, no?
A tam z tego jajka co wyszło?
No właśnie, a co wyszło z tego jajka na koniec?
Co? Kurczaczek malutki. A tam zrobiłaś kupę, tam do bamberza zrobiłaś kupę?
Teraz zrobiłaś kupę?
Nie.
A tam siku zrobiłaś, wiesz? W teatrze siku mama musiała z tobą wyjść.
Musi wycięła dupkę.
A może teraz zrobiłaś kupę, co?
Nie zrobiłam.
To dobrze.
I widziałaś te pszczółki, jak latały, tak.
O, pszczółki też były, tak.
Tak machały, tak.
I Ulijanko.
Janko, klędzina, lanko, podeprzyj się w boczki, wytrzem za warkoczki, buzię myj, włosiki też i wybielaj kogo chcesz.
Ale podeprzyj sobie boczki.
Co tu śmierdzi?
Coś tu śmierdzi.
Śmierdzi.
Coś ty? A kupy nie zrobiłaś?
Nie, tu nic nie śmierdzi.
Tylko kupę zrobiłaś.
Chyba nie.
Nie, nie zrobiła.
Nie zrobiła.
Nie, bo by nagrody nie było jutro.
Wszyscy kółko glaniaste.
Telefon boli.
Wszyscy kółko glaniaste. To wszyscy.
Rogi ciasne, kółko nam się rozerwało,
4 grosze kosztowało,
a my wszyscy bęc.
Ej!
Tylko nam, tylko nam Paulinki trzeba. To już.
Brawo! Brawo!
Dobrze, idziemy.
I dziadek jeszcze.
I tak jeszcze.
Jest.
Zobacz, babcia, zobacz, zobacz.
O, jakie to ciężkie.
A powiedz do babci Marysi, idziesz do Ameryki?
Będziemy kółko klaniaste daj.
Już idziemy,
Nie, już idź spać.
Już idziemy.
Już idź spać.
już idziemy.
Już.
Żebyś głowę, bo przecież co ty sobie
Dziadek, dziadek, wyskoczył tu. Nie boisz?
Co? Nie boję.
Nie boję.
Konduktorze łaskawy, zrobisz nas bala.
Patrz. Do Warszawy, no.
No.
Do Warszawy ruszaj. Tańcz, tańcz.
Tańcz.
Tańcz.